Siema, tu Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny najlepszy na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz oczywiście plus pięć procent do każdego depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, miej to na uwadze, e, tak samo zresztą jak każdy film na moim kanale, tylko plus osiemnaście. Dzisiaj e, fajna nowa skrzynia na stronie, a skrzynią, którą będziemy testować, jest skrzynia Goldson V dwa i powiem Wam, że tak, ta skrzynia jest mocarna, naprawdę podobają mi się skiny, które są w środku i są bardzo fajne procenty, nawet na te droższe rzeczy. Sam przyznam się, że już tą skrzynię tak, yy, no, musiałem otworzyć samemu poza odcinkiem i wczoraj ją otwierałem, bo wczoraj właśnie zostały dodane yy, i muszę się przyznać, że ta naklejka mi wypadła. Yy, otwierałem, zrobiłem sobie taki opening chyba za dwa tysiące, no i właśnie ta naklejka mi wypadła, więc byłem na plus. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Oczywiście to jest skrzynia ryzykowna, mamy osiemdziesiąt pięć procent szans na naklejkę, nic nie wartą, znaczy no nic nie wartą w stosunku do ceny skrzynki, bo cena skrzyni jest naprawdę spora, sto sześćdziesiąt złotych. Pozdrawiam z tego miejsca złotego syna, czyli Goldsona. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają ten materiał i oczywiście wbijaj sobie na Discorda, bo na Discordzie jest konkurs aktualnie na kosę. Dodatkowo masz inne konkursy codzienne, więc warto być na Discordzie. cztery na raz, więc to już naprawdę lepszy e, powinien być drop. No niestety tutaj cztery naklejki, wiem, najczęściej będą się pojawiać. Zaraz zrobimy też sobie zwykłe, zwykłe otwarcie na zwykłej animacji. Mamy rękawiczki, widzowie, i to są bardzo dobre, dobre rękawiczki za tysiąc czterysta. Ja wszystkie skiny dzisiaj zostawiam. Zrobimy na koniec kontrakt sobie z tych skinów, więc e, no, oglądaj do końca, tak? Zróbmy sobie zwykłe otwarcie trzech skrzynek, zobaczymy, jak to nam pójdzie, jak to nam, e, co tam poleci. Niestety już widzę, że trzy naklejki, więc całkiem, całkiem niedobrze, ale może się to naprawi. Mamy rękawice, fajnie, one są chyba za sześć stów, jak dobrze kojarzę, pięć stów, no i spoko, ja sobie tak jak mówię, zostawiam te skiny. No i lecimy kolejne otwarcie. E, oczywiście na bitwy też sobie pójdziemy zaraz, to wiecie, nie będziemy tylko zwyklaki otwierać. Na pewno na bitwach zobaczymy tą skrzynię, jak sobie daje radę. Przepraszam za Messengera w tle. <laughs> Już piszą, już piszą. E, dobra, jeszcze trzy, no to i ryzykowna, ryzykowna. Mamy kolejnego, kolejnego dobrego skina, czyli naklejkę w tym przypadku. E, tutaj złotą za dwie stówy, więc to jest zwrotka jednej skrzynki. E, no to spróbujmy tak jedną na farto. Zobaczymy, czy akurat nam coś fajnego poleci. E, no a w, w nawiązaniu do Goldsona to właśnie Goldson napisał. <laughs> No kurde, ty, jak leci, jak leci z tej skrzynki. Mamy kolejne e, sportowe rękawiczki. Ja teraz pozdrowię jeszcze Goldsona, że będzie na odcinku. <laughs> E, no, mamy naklejkę kolejną. E, I zróbmy sobie cztery sztuki naraz. Jeszcze raz.
Okej, overtake'i. Tu będzie zwrotka dwóch skrzynek. Okej, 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 no cztery naklejki niezbyt okej. Eee, ostatnie otwarcie idziemy na bitwę, widzowie. Ostatnie otwarcie idziemy na bitwę, widzowie. Eee, I lecimy na bitwę na skrzynię Goldson V dwa za sto sześćdziesiąt złotych. Zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da. Dajmy sobie pięć skrzynek na trzy osoby. E, oczywiście najczęściej będziemy widzieć tą naklejkę, ale jeśli poleci coś innego, no to tutaj jest naprawdę fa- fantastyczny profit, tym bardziej na bitwie. Jeśli bitwę uda się wygrać, no to będzie konkretnie. Goldson mi napisał, że serdecznie pozdrawia widzów. <laughs> Właśnie mi napisał, bo spamuje, spamuje mi. E, no, on wiedział, kiedy napisać. Akurat skrzynkę jego otwieram, on wiedział, kiedy napisać. E, tą naklejkę za cztery koła warto by otworzyć, to ona jest naprawdę mega mocna. E, z Kadoodle, złota, mega mocna naklejka. E, w sumie to cokolwiek, jakbyśmy otworzyli za tak osiem stów, żeby był chociaż profit na skrzynce, to będzie bardzo fajnie. Oby tak było. E, tutaj mamy osiemdziesiąt pięć procent aż na naklejkę. O kurczę, o kurczę, to oni trafili, a ja niestety muszę się chyba pożegnać z tą bitwą. No i niestety, prawie fa-, prawie White Lotus, niestety tym razem się nie udało. I tak jak mówiłem, że wszystkie skiny zostawiamy, tak wszystkie skiny zostawiamy. Zobaczymy, co nam poleci z, e, nagrody pocieszenia. Jest to skin gwarantowany C Z. I tak jak mówiłem, wszystkie skiny teraz idziemy, idziemy na kontrakt z tymi skinami. Kontrakt to też jest spoko rzecz na G cztery, gdzie możemy w łatwy sposób dziesięć itemów sobie zaznaczyć, e, i wymienić na jeden konkretny. W moim przypadku wartość przedmiotów to jest cztery tysiące, no i mogę otrzymać przedmiot w tych widełkach. Zobaczymy, co akurat nam teraz wypadnie, oby było okolice czterech tysięcy. Please. Trójka, trójka w jednym skinie. No wiecie, to jest tak, że ym, w zasadzie okej, no, no trochę duża strata. Trochę jakby było trzy i pół, trzy sześćset, to jeszcze by było spoko, no bo oczywiście dziesięć skinów, które niekoniecznie mi się podobają, zamieniam na jeden konkretny. No ale trójka to trochę słabo. I jeszcze sobie zrobię jeden kontrakt z dwóch tylko skinów. Zobaczymy, co teraz nam wypadnie. Oby trójka minimum, <laughs> please. Aha, no dobra, no dobra, dzisiaj kontrakty nie po mojej myśli. Ja sobie jeszcze raz zrobię bitwę na skrzynię Goldsona. Okej, bot Ryan, bot chat. No i sprawdźmy, sprawdźmy, kto teraz tą bitwę wygra. Sprawdźmy, kto teraz tą bitwę wygra. Na razie same naklejki i dla nas, i dla niego. No i ma, ma to chyba. Chyba czat to ma, bo nóż za dwa koła to raczej ciężki do nadrobienia będzie. Eee, a przy, przy okazji tylko dwie skrzynki zostały, więc kurczę, to będzie, to będzie problem chyba wielki. Chociaż, chociaż to jest pięć stów. Jeszcze jest w zasięgu. Jeszcze jest w zasięgu ostatnia skrzynia. No niestety, bardzo, bardzo dobry profit tutaj zgarnął Chad z tej skrzynki. No słuchajcie, nie byłbym sobą, jeśli bym jeszcze raz nie spróbował tym razem. E, zróbmy sobie za całość. Jeśli będą się pojawiały naklejki, no to będę wam to pomijał w montażu, żebyście też e, no, zobaczyli, co tutaj tak naprawdę leci z tej skrzyni, tak? Jakie fajne skiny z tej skrzyni lecą. Więc zobaczmy, co teraz się wydarzy. trzynaście skrzynek na dwie osoby, żeby oczywiście zmniejszyć trochę ryzyko, no bo czym więcej osób w bitwie, w bitwie, tym większa szansa, że wygra ktoś inny niż ja.
Więc ja sobie zrobiłem to na dwie osoby, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo ja, albo mój przeciwnik, bot Arnold, albo ja. Jak na razie jego naklejka lepsza, no ale to tylko dwie stówy. Biorąc pod uwagę, jakie tutaj są skiny w tej skrzynce, to niezbyt dużo. Trafił, jest to do nadgonienia jak najbardziej. Okej, mamy fajne rękawice i teraz wysuwamy się na prowadzenie póki co. Kolejny nóż, dobrze, bardzo dobrze. I powiem wam, że jak na razie to mamy bardzo dobry profit z tej skrzynki, z tego otwarcia nawet. Dobra, i zostały nam cztery skrzyni Goldsona, oby coś rzuciło. Możecie dać znać, jak wam się podoba ta skrzynia. No wiadomo, ryzykowna, więc pewnie dużo osób tej skrzyni nie będzie dodawać do bitew czy to do otwarć, ale ja lubię takie skrzynie, bo jak ktoś wyleci, naprawdę cieszy oko, no bo wiadomo, te skiny już dużo, dużo lepsze są, jeśli wypadną. No i ostatnia skrzynia, oby się tutaj nic nie zmieniło na moją niekorzyść, proszę. No i dobra, bitwa wygrana, więc jestem zadowolony i nawet niezły profit z tej bitwy dostaliśmy, bo tysiąc do przodu, nawet ponad, więc całkiem spoko, w fajnych skinach. No i całkiem w porządku, całkiem w porządku. Oczywiście pamiętaj, że strona jest dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie przeznaczona. Kod promocyjny S A N T siedem sobie używaj i wbijaj na Discorda, na Discorda, na którym są codzienne giveawaye i giveawaye takie też lepsze co jakiś czas. W tym momencie kosa do wygrania i oczywiście pamiętaj o trwającym evencie na stronie, który będzie trwał jeszcze dwa tygodnie, jak to oglądasz. Poprzez otwieranie skrzynek eventowych zdobywasz walutę eventową, którą później możesz wykorzystać w trybach eventowych, takich jak Game Case, Destiny Case albo Ranking. Pamiętaj o tym, e, że oczywiście przy okazji, przy ewentualnej wpłacie z kodem S A N T siedem e, też dostajesz walutę eventową, przykładowo wpłacając stówę z kodem S A N T siedem dostajesz pięć tysięcy waluty eventowej, więc to też jest spoko sprawa. Oczywiście nie namawiam do wpłacania, ale informuję, że jest taka opcja, jest wiele metod płatności, od Blika po PaySafeCarda, czy na przykład skiny, których ja jestem zwolennikiem i często właśnie wpłacam na G cztery skinami. Możesz sobie sprawdzać jak najbardziej. Serdecznie dzięki za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. Cześć.